Cześć, jestem Sebastian Ślósarczyk. Jestem zawodnikiem Olimpiad Specjalnych. Jestem mądrym i dobrym i silnym człowiekiem. Mam więcej niż wy. Mam zespół Downa. Mam wiele medali za pływanie, kajaki, piłkę nożną, kręgle, narty, ten złoty za pływanie za ogólnopolskim mityngu pływackim, ten brązowy za narciarstwo na ogólnopolskim zimowych Igrzyska Olimpiad Specjalnych. Olimpiady Specjalne to siła, odwaga, radość i szczęście. To mądrość, że można więcej, że dasz radę, że marzenia się spełniają, że jesteś najlepszy. Pomóż mi zdobyć kolejne medale. Wejdź na OlimpiadySpecjalne.pl/razem i gramy razem. Dzięki Olimpiadom Specjalnym wiem, że mogę wszystko. Tak jak ty. Do zobaczenia.